Widzowie, dzisiejszy filmik już z głosem. Bardzo dobrze przyjęliście mój pierwszy filmik. Teraz przez zaledwie dwadzieścia jeden godzin od publikacji tego filmu ma już dwadzieścia siedem wyświetleń i siedem lajków. I też dostałem pięć subskrypcji, za co bardzo wam dziękuję. Chcę was zachęcić do, do subskrypcji i zostawienia lajka. Za... Dzisiaj zapowiem wam serię z moda Protomanlis Weather Mod. Ten mod się głównie skupia na pogodzie, ale występuje w nim też tornada, więc na polskim YouTube jeszcze takiego czegoś nie było. Ale u mnie zobaczycie. Na teraz to tyle.